Witaj i serdecznie zapraszam do Substancja Filozoficzna. Dziś poruszymy temat, który dotyka głęboko wielu osób, szczególnie tych, które przeżyły lub przeżywają liczne zmiany, jakie niesie upływający czas. Życie po sześćdziesiątym. Zastanawiałeś się kiedyś, jak zmienia się świat, gdy się starzejemy? Jak w pewnym momencie pewne rzeczy, które kiedyś były jasne i logiczne, zaczynają tracić sens? Nie martw się, to całkowicie normalne. Ale oto sekret, którego może jeszcze nie odkryłeś. Nie musisz, żeby wszystko miało sens. W rzeczywistości wiele rzeczy, które kiedyś wydawały się niezbędne, teraz nie muszą już mieć racjonalnego wyjaśnienia, by wciąż miały wartość w naszym życiu. I to właśnie w tym tkwi piękno życia po sześćdziesiątym. W trakcie tego wideo dowiesz się dokładnie, dlaczego tak wiele rzeczy wydaje się mylących po tym wieku, a co najważniejsze, jak te zamieszania mogą być pozytywnym sygnałem, że wciąż się rozwijasz. A jeśli zostaniesz z nami do końca, podzielę się z Tobą kluczową myślą, która może zmienić Twoje postrzeganie tej fazy życia. Więc nie odchodź. Nagroda za to, że wytrwasz do końca, na pewno będzie tego warta. Życie po sześćdziesiątym to nie czas końca ani spadku, ale głębokiego odrodzenia, w którym prawdziwe znaczenie doświadczeń i wyzwań zaczyna się ujawniać. Przejdźmy razem przez ten nowy sposób patrzenia na życie. Rewolucja technologiczna i jak sobie z nią radzić. Zacznijmy od tego, co najbardziej oczywiste. Technologia. Ach, technologia. Dla wielu z nas szybkie tempo innowacji może być co najmniej przytłaczające. Nagle świat stał się cyfrowy, a to, co kiedyś wydawało się proste, teraz wymaga ekranu, logowania i oczywiście aplikacji. To nie tylko zmiana sposobu wykonywania rzeczy, ale całkowita transformacja w sposobie, w jaki łączymy się ze światem. Kto nie czuje pewnego lęku, robiąc zakupy spożywcze online albo próbując zrozumieć, jak działa nowy system bankowości cyfrowej? Dla tych, którzy byli przyzwyczajeni do świata papieru i długopisu, wszystko to może wydawać się nieco surrealistyczne. Pamiętasz, kiedy telefon komórkowy służył tylko do dzwonienia? A teraz nasze telefony to mini komputery, które wymagają naszej uwagi przez cały czas. Powiadomienia z mediów społecznościowych, wiadomości błyskawiczne, powiadomienia z aplikacji i wszystko to non-stop. Czasami czujemy, jakbyśmy ciągle gonili za czymś, czego naprawdę nie możemy opanować. I to nie tylko o samych narzędziach. Chodzi o szybkość, z jaką się zmieniają.
Nie ma czasu na przyzwyczajenie się do nowego systemu, zanim pojawi się jeszcze bardziej skomplikowany. Wydaje się, że uczymy się zupełnie nowego języka, tylko po to, by być na bieżąco. Media społecznościowe mają swoje własne zasady. Każde nowe urządzenie ma swoje funkcje, a nowe aktualizacje oprogramowania sprawiają, że zastanawiamy się, dlaczego nikt mnie o tym nie uprzedził. Ale oto sedno sprawy. Nie musisz stawać się ekspertem w każdym nowym gadżecie czy aplikacji, które się pojawiają. Nie ma potrzeby panikować ani starać się za wszelką cenę dostosować do każdej nowej fali. Presja, by być zawsze na czołowej pozycji, jest w rzeczywistości wielką iluzją. Łatwo poczuć się wykluczonym lub nieaktualnym w tym świecie, gdzie technologia posuwa się naprzód w zawrotnym tempie. Ale prawda jest taka, że już osiągnąłeś coś znacznie ważniejszego. Mądrość życia przeżytego. Pomyśl przez chwilę o tym, co już przeżyłeś. W wieku sześćdziesięciu lat byłeś świadkiem dekad zmian, które byłyby nie do wyobrażenia dla tych, którzy dopiero przyjdą. Przeszedłeś od telefonów na tarcze, które wymagały kabla i operatora do wykonania połączenia, do smartfonów, które oferują cały świat na wyciągnięcie ręki. Pisałeś listy ręcznie, a teraz wysyłasz wiadomości błyskawiczne za pomocą jednego dotknięcia. Przeżyłeś przejście z analogu do cyfry i przeżyłeś cyfrową rewolucję w sposób unikalny, a być może nawet zaskakujący. Te przejścia nie były łatwe, ale udało ci się. Jeśli cofnęlibyśmy się trochę w czasie, kto mógłby wyobrazić sobie, że będziemy interagować z ekranem przez cały dzień? Albo że będziemy w stanie utrzymywać kontakt z ludźmi na całym świecie w sposób tak szybki i prawie natychmiastowy? A jednak udało ci się zaadaptować. Może tempo było wyzwaniem, ale przez lata nauczyłeś się poruszać po tych zmianach z gracją. A to, przyjacielu, jest wielkim osiągnięciem. Mądrość zdobyta przez te lata nie pochodzi z opanowania wszystkich technicznych szczegółów każdej nowej wynalazku, ale z wiedzy, co tak naprawdę ma znaczenie. Nauczyłeś się, że życie nie polega na podążaniu za wszystkimi cyfrowymi modami ani posiadaniu najnowszego urządzenia.
Prawdziwe osiągnięcie polegało na tym, że nauczyłeś się znaleźć równowagę między tym, co jest niezbędne do praktycznego życia, a tym, co jest niezbędne do zachowania spokoju umysłu. Przeżyłeś to wszystko i jeszcze więcej, nie tracąc swojej esencji. Dzięki temu nie tylko dostosowałeś się do zmian, ale rozwinąłeś unikalną perspektywę na to, że technologie, choć potężne, nie są odpowiedzialne za nasze szczęście czy dobrostan. Zrozumiałeś, że istnieje coś głębszego niż nowoczesny telefon komórkowy czy nowa sieć społecznościowa, która właśnie zdobyła popularność. I to, moi drodzy, jedna z największych lekcji, jakie życie może nas nauczyć. Dlatego, kiedy pojawi się kolejna fala innowacji technologicznych, nie martw się. Masz już w swoim bagażu wszystko, czego potrzebujesz, aby sobie z nią poradzić. Może nie musisz stać się ekspertem w każdej nowej aplikacji, ani rozumieć każdego szczegółu systemu cyfrowego. To, co naprawdę ma znaczenie, to że przez wszystkie te wyzwania rozwinąłeś unikalną umiejętność. Zdolność do dalszego uczenia się, dostosowywania i, co najważniejsze, skupiania się na tym, co naprawdę się liczy. Masz coś, czego żadna aktualizacja oprogramowania nie może ci dać. Mądrość, a to klucz do pełnego życia, niezależnie od tego, co przyniesie przyszłość cyfrowa. Zmiana priorytetów. Co naprawdę ma znaczenie? W miarę jak życie płynie, szczególnie po sześćdziesiątym, zaczyna zachodzić ciekawe zjawisko. Rzeczy, które kiedyś wydawały się tak pilne, tak istotne, zaczynają tracić swoją wagę. Dzieje się to naturalnie z każdym z nas. Kiedy byliśmy młodsi, życie było niekończącym się wyścigiem. Staraliśmy się zbudować solidną karierę, stworzyć rodzinę, zdobyć dobra materialne, osiągnąć cele, które nas definiowały i w głębi duszy sprawiały, że czuliśmy się ważni. Ale osiągając sześćdziesiąty rok życia, coś się zmienia. To, co kiedyś było priorytetem, już nie ma tej samej wagi. Nagle zaczynasz dostrzegać, że czas, ta rzecz, która kiedyś wydawała się tak obfita, teraz staje się najcenniejszym zasobem. Już nie chodzi o to, by gromadzić więcej czy osiągać status. To, co naprawdę ma znaczenie, to momenty, ludzie i doświadczenia, które sprawiają, że czujesz się pełny. Ta zmiana w koncentracji może wydawać się dziwna, a nawet zaskakująca. Żyjemy w społeczeństwie, które często wywiera na nas presję, by wciąż dążyć do więcej, by nieustannie starać się osiągać więcej.
Ale jeśli przyjrzymy się temu bliżej, prawda jest prosta. Zdobyłeś prawo do zatrzymania się na chwilę i cieszenia się tym, co masz. Presja bycia kimś lub zrobienia czegoś już nie jest tak silna. Nadszedł moment, by zdecydować, co naprawdę jest ważne dla ciebie. Wolność wyboru własnego tempa. Teraz możesz się zastanawiać, a co z przyszłością? Co mam zrobić z resztą mojego życia? Cóż, wielką nowością tutaj jest to, że po sześćdziesiątym masz wolność dyktowania tempa swojego życia. To już nie chodzi o dostosowywanie się do oczekiwań zewnętrznych. Twój czas teraz należy do ciebie. A co z nim zrobisz? Może chcesz spędzać więcej czasu z dziećmi lub wnukami. A może masz hobby, które zawsze było na drugim planie, a teraz w końcu ma przestrzeń, by się rozwinąć. Kto wie, może zawsze marzyłeś o podróżach, poznawaniu nowych miejsc, a może chciałeś zaangażować się w sprawę, która zawsze była ci bliska. Albo po prostu chcesz pozwolić sobie na zatrzymanie się na chwilę, cofnąć się i po prostu docenić to, co już osiągnąłeś. Cokolwiek to będzie, teraz masz w swoich rękach moc wyboru. Życie w teraźniejszości i docenianie tego, co naprawdę ma znaczenie. Jest coś głęboko wyzwalającego w dostrzeganiu, że nie musimy już żyć w trybie automatycznym. Każdy dzień to szansa na odkrycie, co tak naprawdę ma dla nas sens. I kiedy zaczynasz obejmować teraźniejszość, rytm życia, zamiast być presją, staje się czymś, co należy celebrować. Nie bierzesz już udziału w wyścigu. Jesteś na wyjątkowej podróży, którą tylko ty możesz przeżyć i cieszyć się nią. Tak, życie po sześćdziesiątym może w pewnych chwilach wydawać się niepewne, ale tak naprawdę zawsze było takie. Życie nigdy nie miało absolutnego sensu. Zawsze było pełne niespodzianek i nieoczekiwanych dróg. Prawdziwa, kluczowa sprawa to nie próba kontrolowania wszystkiego, ale nauczenie się ufać procesowi i, co najważniejsze, umiejętność czerpania radości z niespodzianek. Starzenie się z ciekawością i celem. Dotarcie do sześćdziesiątego roku życia to jak wejście w fazę głębokiego dojrzewania, ale nie dojrzewania w sensie rezygnacji. Nie mówimy o wycofaniu się z życia, ale o sposobie życia, który jest pełniejszy, bardziej świadomy i przede wszystkim bardziej ciekawy.
Przez te lata stawiłeś czoła wyzwaniom, które wydawały się nie do pokonania i z czasem odkryłeś siłę, o której być może nie wiedziałeś, że ją posiadasz. Pamiętaj o wszystkich bitwach, które stoczyłeś. Wychowałeś dzieci, poruszałeś się przez zawiłości kariery, radziłeś sobie z utratami, kochałeś intensywnie, przeżywałeś chwile czystego szczęścia i tak, przeżywałeś także dni cierpienia. Każdy z tych momentów, niezależnie od tego, jak się potoczył, dał ci coś cennego – odporność. A ta odporność jest bez wątpienia jednym z największych skarbów życia. Teraz, gdy świat wokół ciebie wydaje się zmieniać jeszcze szybciej, masz przewagę, której nie ma nikt inny. Możesz spojrzeć wstecz i zobaczyć wszystko, co już pokonałeś. Masz perspektywę osoby, która wie, że życie toczy się dalej, że zawsze jest coś więcej do nauki i odkrywania. A prawdziwa wolność polega na tym, by żyć tę fazę z nowym celem. Wartość rzeczy, które nie mają sensu. Może zastanawiasz się, ale jak mogę nadal żyć pełnią życia, jeśli tak wiele rzeczy wokół mnie nie ma sensu? Odpowiedź jest prosta. Rzeczy, które dzisiaj wydają się niepołączone, te szybkie zmiany, nowe wyzwania, są w rzeczywistości zaproszeniem do odkrywania. Kiedy byłeś młodszy, bardziej zależało ci na trafieniu na właściwą drogę. Teraz, po sześćdziesiątym, masz mądrość, by zrozumieć, że często droga nie jest liniowa i to nie jest problem. Zamiast próbować zrozumieć wszystko, masz wolność czerpania radości z niepewności. Piękno życia tkwi w jego niespodziankach. Może przez te lata nauczyłeś się, że najpiękniejsze w podróży nie jest dotarcie do celu, ale sam proces. Sposób, w jaki się odnajdujesz, jak radzisz sobie z nieprzewidzianymi okolicznościami i jak uczysz się wyciągać to, co najlepsze z każdej sytuacji. Dlatego, jeśli dzisiaj coś nie ma dla ciebie sensu, pamiętaj, że to zupełnie normalne. Nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi. To, co się liczy, to, że w jakiś sposób życie zawsze płynie do przodu. A ty, po raz kolejny, będziesz w stanie znaleźć piękno w tym, co nadchodzi. Piękno każdej nowej etapy życia. Po sześćdziesiątym roku życia życie to nie jest koniec cyklu. Wręcz przeciwnie, to ciągła reinterpretacja, nieustanna adaptacja do nowych okoliczności.
Przyszłość wciąż stoi przed tobą i nie musisz jej traktować jako punktu końcowego, ale jako nowy początek, pełen możliwości. Czas, który przed tobą, to nie odliczanie do końca, ale okazja, by wypełnić kolejne rozdziały swojej historii chwilami przyjemności, refleksji i samopoznania. Być może już osiągnąłeś wiele zwycięstw i nauczyłeś się niezliczonych lekcji przez całe życie. Ale najlepsze w tym wszystkim jest to, że wciąż jest więcej do przeżycia. I to właśnie czyni podróż po sześćdziesiątym tak wyjątkowym. To, co przed tobą, to otwarte pole, które czeka na odkrycie. Zakończenie. Życie z wdzięcznością i celem. Więc kiedy świat będzie wydawał się kręcić szybciej, albo kiedy zauważysz, że tak wiele rzeczy nie ma już sensu, pamiętaj, nie musisz wszystkiego rozumieć. Nie musisz być idealny, ani śledzić każdej nowej mody, by czuć się częścią gry. To, co naprawdę się liczy, to, że zdobyłeś mądrość, którą tylko doświadczenie życia może ci dać. Masz prawo, by zatrzymać się, zastanowić, cieszyć się teraźniejszością i docenić małe rzeczy, które sprawiają, że czujesz się dobrze. I robiąc to, będziesz żyć w najbardziej pełny sposób. Życie to podróż, która nie musi być w pełni zrozumiana, wystarczy żyć nią z uwagą, ciekawością i uśmiechem na twarzy. Więc idź naprzód z pewnością, wiedząc, że odpowiedzi nie muszą być wszystkie na wyciągnięcie ręki, ale doświadczenia, które już zgromadziłeś przez lata, są wszystkim, czego potrzebujesz, aby dalej świecić. A w końcu to właśnie się liczy. Żyć z celem i cieszyć się każdym rozdziałem swojej historii. Jeśli ten wideo Cię zainspirował, nie zapomnij polubić, podzielić się nim i zapisać się do Substancja Filozoficzna, by otrzymywać więcej treści motywacyjnych i refleksyjnych. I pamiętaj, niezależnie od tego, na jakim etapie życia jesteś, masz moc, by przekształcić swoją przyszłość. Kontynuuj odkrywanie, szukaj sensu w małych rzeczach i żyj życiem z całym mądrością, którą już zdobyłeś. Do zobaczenia w kolejnym wideo.